Siódme, powtórz to wszystko za rok, homie na domku zawsze jest sztos, yo. Ej, czekaj, nie, nie, o dobra.
Yo. Przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem
Po pierwsze, zajmuję pokój na piętrze, duży chłop, duże łóżko, zrozum to wreszcie. Po drugie, kierunek kuchnia po wódzie, co śmieszniejsze, ja już jestem po wódzie.
Podaj mi splifa i podaj mi tą wódę. Ciągle się tu bawię i wpierdalam kiełbasę. Wołałem do jacuzzi, zaraz tam będę. Z nimi to, kurwa, mam esę.
W tym miejscu dobrze, że nie mamy sąsiadów, bo wjechałaby psiarnia i szukaliby w nas towaru. O, tego numeru nie gramy na trzeźwo, jestem z parą na traku, reszta na zewnątrz, to let's go.
Dobra, proszę skończ śpiewać, no bo skielona kurwa musi się tutaj wylewać. Pali się, pali się, pali się patera, mordzie wskakuje na bombę, no no no, no a będzie.
Przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem
Rozpierdolę cały bar, wypiję do zera. Wszystkie flaszki, które trzyma mój kolega, yo. Patrząc na nas możesz mówić amfiteatr. Dajemy takie show, że się trzęsie cała ziemia.
Po trzecie, dawaj szybko przed wejście, rozpalimy blanta na dobre wejście. Po czwarte, wszyscy w ręce swe szable, kielon za kielonem, nie jak Bonaparte.
Yo, nie jak Bonaparte, zajebałem się blantem. Nie wiesz, o co chodzi, no to beka, tak się spaliłem, że zamiast sety wleciał mi tu letarg.
Dobra, proszę skończ śpiewać, no bo skielona kurwa musi się tutaj wylewać. Pali się, pali się, pali się patera, mordzie wskakuje na bombę, no no no, no a będzie.
Przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem przechylana butla na stole, latam w chmurach, jak dronem to dom w chmurach, a potem yo. Najebany kończę z banią na stole, rano wstaję z kacorem, no. No a potem. Ej, dobrze!
Yo!
Mamy
Mamy sklejka z tych.
Musisz jeszcze coś odjebać, żebyśmy cię nagrali.
Fikoła mogę zrobić.
Zajebiście.
Na walić sobie konia nawzajem i te...
Nie wiem, żaden mi z nich nie zwalił.